Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Któż z was, gdy ma 100 owiec, a zgubi jedną z nich, nie zostawia 99 na pustyni i nie idzie za zgubioną, aż ją znajdzie? A gdy ją znajdzie, bierze z radością na ramiona i wraca do domu. Sprasza przyjaciół i sąsiadów i mówi im: cieszcie się ze mną, bo znalazłem owcę, która mi zginęła. Powiadam wam, tak samo w niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca, niż z 99 sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Albo jeśli jakaś kobieta, mając 10 drachm, zgubi jedną drachmę, czyż nie zapala światła, nie wymiata domu i nie szuka starannie, aż ją znajdzie? A znalazłszy ją, sprasza przyjaciółki i sąsiadki i mówi: cieszcie się ze mną, bo znalazłam drachmę, którą zgubiłam. Tak samo powiadam wam, radość nastaje wśród aniołów Bożych z powodu jednego grzesznika, który się nawraca. Powiedział też: pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek stronkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z twoich najemników.
Zabrał się więc i poszedł do swojego ojca. Gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec ciebie, już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec powiedział do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego. Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu, lecz on odpowiedział ojcu: Oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu, ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: Moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było weselić się i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie. Nie wiem, czy zdarzyło się wam kiedykolwiek zgubić klucze. Uśmiechy wskazują, że tak. A kiedyś na jednej mojej parafii, czy mojej, na parafii, w której posługiwałem, w Krakowie, mieliśmy tam bardzo duży klasztor, a w tym klasztorze system jednego klucza. To znaczy, że jeden klucz otwierał bardzo wiele drzwi. Akurat ja jako wikariusz miałem, mój klucz otwierał wszystkie zamki w części parafialnej, kilkanaście zamków w klasztorze. Wszystko po to, żeby nie nosić całego pęku kluczy, tak jak to robi w tym momencie nasz kościelny, tylko po to, żeby móc normalnie wszystko schować do kieszeni. I proboszcz zawsze nas uczulał: pamiętajcie chłopaki, pilnujcie tego klucza jak oka w głowie, a nawet bardziej niż oka w głowie, bo kiedy zgubicie klucz, to wtedy cały system trzeba wymieniać. To nie jest kwestia dorobienia jednego klucza, wymienienia jednego zamka.
Tylko trzeba wszystko zmienić. No i oczywiście zgubiłem klucze. I pamiętam, z jaką zawziętością szukałem. Modliłem się do świętego Antoniego, do wszystkich świętych po to, żeby znaleźć. A w momencie, kiedy okazało się, że zostawiłem je po prostu w zakrystii na parapecie za zasłonką, tak się schowały, to była wielka ulga, że ów proboszcz mnie nie zabije. Mówię o tym, bo to jest dokładne doświadczenie, dokładnie to, o czym mowa w dzisiejszej Ewangelii. Jest drachma zagubiona, jest owca zagubiona i wówczas w momencie, kiedy jest to coś, co się zgubi, jak właśnie owca, drachma czy klucze, i kiedy to jest coś istotnego, coś ważnego, to wówczas ta zguba przesłania cały świat. Zostawia się wszystko inne tylko po to, żeby znaleźć te klucze, żeby nikt do mojego domu nie mógł wejść. I im coś jest cenniejszego, im coś jest ważniejszego do znalezienia, to tym większe jest poczucie straty i takiej troski o to, żeby to znaleźć. I tym większa jest ulga i radość, poczucie szczęścia w momencie, kiedy się to odzyska. I to jest to coś, o czym Jezus mówi, że to charakteryzuje Boga w podejściu do grzesznika, w podejściu do każdego z nas. I to jest bardzo ważne, żebyśmy w ten sposób patrzyli na różnego rodzaju nasze zagubienia, na różnego rodzaju te momenty, w których poprzez grzech my gubimy drogę Pana Boga. Bo niejednokrotnie można mieć takie podejście i wielu ludzi niestety takie ma. Tak jak w pierwszym czytaniu, że jest Mojżesz, który rozmawia z Panem Bogiem. Pan Bóg mu mówi, ci Izraelici się pogubili. Pozwól mi, abym rozpalił się gniew mój na nich, chcę ich wyniszczyć, a Ciebie uczynić wielkim ludem. Czyli można mieć taki obraz Boga, który karze mnie za popełnione winy, za popełnione błędy. Ja się zgubię, coś zrobię nie tak, a On chce mnie w tym momencie zniszczyć. I to w tym czytaniu to Mojżesz jest tym, który musi przekonywać Pana Boga. Panie Boże, zlituj się, miej miłosierdzie, miej litość, oni się poprawią. To jest echo lęku, który miał Adam w ogrodzie rajskim. Bo on też w momencie, kiedy się zgubił, kiedy zjadł ten owoc z drzewa zakazanego, to wówczas ukrył się i jak to tłumaczył, ukryłem się, przestraszyłem się, bo jestem nagi i ukryłem się.
Nie? Tylko właśnie to jest Stary Testament. Nie do końca prawdziwy obraz Pana Boga. Bóg ten, w którego wierzymy, ale zanieczyszczony przez różnego rodzaju ludzkie naleciałości, ludzkie wyobrażenia. Tutaj Mojżesz ukazuje się bardziej miłosierny niż Pan Bóg. Właśnie po to Jezus przyszedł na świat, po to, żeby pokazać zupełnie, zupełnie inny wymiar. Że Bóg, kiedy zwraca uwagę na moje pogubienie, że Bóg, kiedy zwraca uwagę na mój grzech, to nie po to, żeby powiedzieć, chcę Ciebie zniszczyć, bo mam Ciebie dość, że wybiorę sobie kogoś innego, że chcę Ciebie odrzucić, pognębić, wzbudzić w Tobie takie wyrzuty sumienia, że Ty w ogóle zrezygnujesz. Zupełnie nie o to chodzi. Bo Bóg w momencie, kiedy któryś z nas się zgubi, właśnie tak jak ze zgubionymi kluczami, ta zguba przesłania cały świat i Bóg rozpoczyna walkę, staranie o to, żeby odnaleźć to, co dla Niego cennego, czyli Ciebie i mnie. I można powiedzieć, że to jest wielki problem Pana Boga, ponieważ wielu ludzi przypisuje Mu zupełnie inne intencje. To trudno sobie wyobrazić aż tak wielkie miłosierdzie, że największego grzesznika Bóg przyjmuje do siebie na nowo. Nie? To czasami na katechezie czy na kazaniach przewija się taki przykład. Bardzo ważny, bardzo mądry przykład. Mam nadzieję, że on nie wzburzy tutaj takiego, nie wzbudzi takiego wielkiego poruszenia, ale takiego buntu, kiedy to powiem, nie? Ale jak byście zareagowali w momencie, gdyby się okazało, że w niebie spotkamy się z Hitlerem albo ze Stalinem? Nie? Są ludzie, dla których to jest wewnętrznie sprzeczne, że jak to może być, że Pan Bóg jest aż do tego stopnia miłosierny, że kogoś takiego skaże, że kogoś takiego skaże na niebo, że kogoś takiego wpuści do nieba. Nie? W nas ludziach jest takie poczucie, że kiedy ktoś jest zły, kiedy ktoś jest pogubiony, to najchętniej byśmy go odrzucili. Przekreślili, wyrzucili z naszego życia, żeby dalej nie szkodził. A Bóg pokazuje zupełnie inaczej, że nie chodzi o to, żeby kogoś przekreślić, ale żeby poczekać, aż ten ktoś się odnajdzie, samemu go odnaleźć, żeby znów była radość. To świetnie zrozumie ten, kto ma dzieci, więc wielu z Was jest w stanie to zrozumieć dużo lepiej niż ja. Ja miałem kiedyś w swoim rodzinnym mieście w Bełchatowie taką znajomą rodzinę.
Działającą w Stowarzyszeniu Rodzin Katolickich, mają trójkę synów. W momencie, kiedy synowie już dorośli, to założyli rodzinny dom dziecka. Taka naprawdę rodzina, która ma w sobie bardzo wiele miłości. Najstarszy syn jest księdzem, środkowy syn żonaty, dzieciaty, najmłodszy syn, no właśnie on jest jak ten syn z dzisiejszej przypowieści o synu marnotrawnym, syn pogubiony, narkoman, który odciął się w ogóle od rodziny, ktoś, kto wyparł się ich. No, ponieważ byliśmy w bliskich relacjach, to kiedyś zdobyłem się na odwagę i się zapytałem, słuchajcie, co byście zrobili, gdyby ten młodszy syn, ten wasz najmłodszy syn postanowił wrócić? Oni tacy zdziwieni moim pytaniem i od razu wypalili, że jak to, co byśmy zrobili, proszę księdza? Przyjęlibyśmy go. To jest nasz syn. Taka jest miłość Pana Boga. Kiedy się w Kościele mówi o grzechu, kiedy na początku mszy świętej mówi się o tym, że trzeba pomyśleć sobie o swoich winach i powiedzieć: spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, to nie po to, żeby wzbudzać wyrzuty sumienia, tylko po to, żeby uświadomić sobie, że we mnie bardzo często jest coś takiego, że to ja jestem tym zagubionym, że to ja jestem tą zagubioną owcą, tą zagubioną drachmą, tym zagubionym synem, tymi zagubionymi kluczami. I żeby chcieć wrócić, tak jak wrócił ten syn do domu ojca. Nie? Prośmy Pana Boga o taką łaskę dla nas, żebyśmy nigdy nie wątpili w Jego miłosierdzie i żebyśmy nigdy nie myśleli o tym, że za nasze grzechy Bóg chce nas potępić, bo w Nim nie ma niczego takiego. Za nasze grzechy Bóg wyrusza na poszukiwanie po to, żeby nas odnaleźć. Pytanie tylko, czy my będziemy się ukrywali cały czas, jak Adam, i mówili: ukryłem się przed Tobą, bo jestem nagi, bo się bałem. Czy pozwolimy, żeby Pan odnalazł nas w naszym pogubieniu, w naszym grzechu i przyprowadził do domu, żeby móc się z nami cieszyć.